Kto tam? Idź zobacz.
Jezu, za ciężką dupę mam.
Idź młodsza jesteś, ja teraz w pasjansa gram, nie?
O Jezu.
Zara! Przecież się nie rozerwę!
Dzień dobry! Władza? Policja?
Policja? Co tam się stało?
Dziękuję. Chodź. Czemu cię policja przyprowadziła? No, a teraz się spowiadaj.
Co się stało? Czemu płaczesz?
Bo samochód mnie potrącił.
Gdzie cię potrącił? Gdzie?
No potrącił.
Jak? Kto? No to czemu cię policja przyprowadziła?
Bo potrąciła mnie baba od Polaka.
Baba od Polaka cię potrąciła? Sama cię potrąciła?
No ja jej pomogłem.
No, pomogłem.
Podłożyłeś się specjalnie, żeby ją zamkli.
Tak. Tak.
Ja pierdolę.
A co w tym dziwnego?
No jak to ci, kto normalny tak robi?
No, dla, dla władzy dodatkową pracę dajesz.
A im to nie zaszkodzi, bo to z naszych pieniędzy.
I, i, im nie zaszkodzi, wła- właśnie, a poza tym tylko siedzą i te pączki wpierdzielają.
O Jezu, no normalnie z 220 ciśnienie chyba mam.
No.
Zobacz, jak mnie wali serce.
Wali jak kur...
O Jezu.